Halo, cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem DumHz i zapraszam was na kolejny odcinek ze Spidermana dwa. Oczywiście naszą rozgrywkę kontynuujemy sobie nadal i moi drodzy, jest to tak naprawdę pierwszy materiał, który nagrywam po nowym roku, można tak powiedzieć, bo wszystkie te wcześniejsze materiały, które wrzucałem na kanał w tym roku, e, one były nagrywane dużo, dużo wcześniej. E, ja zawsze sobie wolę kilka odcinków z wyprzedzeniem nagrać, żeby później się nie gonić na siłę z materiałami. I moi drodzy, co tutaj się wydarzyło? Nie wiem, czy w ostatnim odcinku o tym wspominałem, czy też nie, no bo tak jak mówię, troszeczkę czasu minęło, natomiast chciałbym wam pokazać jedną rzecz, że teraz możemy robić taki skok, będąc w powietrzu. Fajna sprawa, bardzo nam to przyspiesza poruszanie się po mapie. I odblokowaliśmy, tego chyba na nagraniu nie było, bo była taka jedna misja, dosyć krótka, tam niecałe dziesięć minut trwała, jeżeli chodzi o umiejętności Spidermana. Dostaliśmy teraz taki biały kostium, no i mamy, można powiedzieć, stare umiejętności symbionta, tak? Stare umiejętności Venoma, mm, których wcześniej nie mieliśmy po utracie tego kostiumu. Także mamy następną misję, idziemy sobie do niej, już wam na szybciutko pokażę. Jest to misja, wszystko jest powiązane, dzielnica Midtown, pięćset punktów doświadczenia, więc raczej misja króciutka. Harry jest w laboratorium Connorsa, muszę tam dotrzeć, zanim coś się stanie. Cały czas ten Harry no, jest pod wpływem, można powiedzieć, tego symbionta. No i cóż no, fajnie byłoby mu w jakikolwiek sposób pomóc. Ale dał nura. Ciekawe, i tego nie atakuje?
Proszę. Po prostu oddaj mi mojego syna. To my nim jesteśmy. Spójrz na nas.
No ciekawe.
Jesteśmy zdrowi. Silni. Tego właśnie chciałeś. Prawda?
Przestań, Harry, pomożemy ci!
Gdzie jest reszta?
Proszę, nie!
Co on zamierza z tym zrobić?
Pewnie niedługo się dowiemy. Posłuchaj mnie. Harry przepadł. Jego ciało i symbiont są jednością.
Za jakieś, moi drodzy, niepotrzebne dźwięki w tle, jakieś trzaski i tak dalej, przepraszam, ale musiałem sobie wstać,
Jakoś go uratuję.
Ale możesz powstrzymać symbionta.
podpiąć słuchawki, bo jednak z telewizora to nie to samo, co jak człowiek ubierze
Jak?
Zabijając żywiciela.
słuchawki.
Proszę, ocal mi syna.
Chciałbym. No ale powiem wam szczerze, jest to naprawdę ciekawe, jak to zostanie rozwiązane, no bo tak naprawdę Harry bez y, symbionta, bez Venoma, no można powiedzieć, nie będzie istnieć, tak? No bo jest chory, nieule- nieuleczalnie chory. Jakby tylko on trzyma go przy życiu. Ale tu się rozpierdziel dzieje, no tak naprawdę cały Nowy Jork jest przez op- opanowany przez niego. A raczej nie wiem, czy prawie cały Nowy Jork. No bo jest to całe miasto. Dosłownie. I tego jest coraz więcej. Nieźle.
O mój Boże.
Spidermanie, wiem, że widzisz teraz to samo co ja. Wielu Nowojorczyków zaatakowały te stwory.
Hm.
Zajmę się tym. Proszę na siebie uważać. Potrzebował tylko tego meteorytu. Teraz.
No nieźle jest, nieźle jest. Dobra, poczekajmy chwilkę. Zajrzyjmy, zaj, zajrzyjmy sobie w technologię kostiumu. Tutaj już mamy wszystko ulepszone. I za bardzo nie możemy przejść dalej, bo brakuje nam żetonów bohatera. Jeżeli chodzi o gadżety, tu mamy wszystko na full. Tą ryko, rykoszetującą sieć moglibyśmy sobie zrobić, ale tutaj tam też tego brakuje. W umiejętnościach zero punktów umiejętności.
Świat.
Dobra.
Tylko że nie o to nam chodziło.
Mm. Ale na, że na ziemi atakują, tak? Czy gdzie oni są? Tutaj są, no.
Nie mam jeszcze takiej wprawy, moi drodzy, po tej przerwie.
Ludzie, jeśli słyszycie ten podcast, a wciąż przebywacie na
Oj.
Już dobrze, już dobrze.
Dzięki, Spider-Man.
No, biją nas. Dobra, lecimy do tego punktu docelowego naszej misji.
Symbionty próbują dorwać tych ludzi.
Dobra, mamy to.
Wszyscy cali? Dla bezpieczeństwa sugeruję jak najszybciej wrócić do domu. O matko, dziękuję. Przeprowadzam się do Jersey.
<laughs>
Ci cywile mają kłopoty. Nadchodzę!
Ale co tu się dzieje? No, masakra.
Jest autobus. Muszę ocalić tych ludzi przed symbiontami. Ej, brzydale! Może mnie się uczepicie?
Oj. Gdzie są? W autobusie, tak? No dobra. Wychodźcie.
Tu nie jest bezpiecznie. Jeśli ktoś nie ma się gdzie podziać, Fist przyjmie każdego.
Może nie jesteś aż taki zły. Dziękuję.
Miles, musimy pogadać.
Bez jaj. Te gniazda są w całym mieście. Wysyłam ci namiary.
Dzięki.
Uważaj na siebie, stary. To jest coś większego.
Coś większego?
Harry, znajdę cię, stary. Na pewno. Gdzieś.
No ale naprawdę, mapa wygląda wybitnie. O, faktycznie coś tam jest, no. Aha, minęliśmy to, dobra. No, co jest? No i co my tu mamy?
Ten kostium nie jest obcy, co?
No.
Czas na oryginalnego Milesa Moralesa. I jedynego.
Pasuje ci.
Co się stało?
Harry znalazł meteoryt, a ja... nie mogłem nic zrobić. Connors mówi, że go nie ocalimy, więc... nie mogę go stracić. Nie chcę powtórki.
Widziałem May w twojej głowie. To nie twoja wina, Pete. Ona chciała cię ocalić. Ocalić nas wszystkich.
Nigdy nie myślała o sobie. Nawet gdy nie mogła złapać tchu.
Gdyby May, mój tata, gdyby tu byli, kazaliby nam przestać o nich myśleć. Kazaliby nam pomagać ludziom. Walczyć. Harry wciąż tam jest. I będziemy walczyć, by go odzyskać.
Prowadź, kapitanie.
Dobra. Rozdzielmy się. Przeczeszmy teren. Znajdź meteoryt. Ja załatwię gniazdo.
Ogarniesz, Spidermanie.
No i dobra, przełączyło nas na Milesa. Lecimy do gniazda. Do gniazda.
Muszę je oczyścić i ruszać dalej. Pora zacząć odliczanie.
Trochę cię to wystraszyło, co? Chyba odkryłem coś naprawdę ważnego, skoro tak zaciekle się bronisz.
O.
Co? Halo! Skąd dochodzi ten głos? Nie mogą się dostać do serca!
O, jest ich coraz więcej.
Jak tam, Spidermanie?
Chyba już oczyściłem to gniazdo. Ale Pete, słyszę jakieś głosy.
Ja też je słyszę.
Szukaj dalej meteorytu! Nie pozwól mu wejść do głowy! Nie rozmawiasz z Harrym!
Jasne. Masz rację. Zadzwoń, jak skończysz.
Bang.
Skup się, Pete! Kończy wam się czas!
Dołącz do nas.
Dobra, jeszcze piętnaście sekund.
Jeszcze dziesięć sekund! Oby się udało.
No i mamy to na spokojnie.
Udało się! Ale serce.
Miles, potrzebujemy cię.
Wciąż tu jest.
Prosimy cię.
O kurde, wszedł nam do głowy.
Co jest? Gdzie ja jestem?
Jesteś w domu. W końcu jesteś tam, gdzie twoje miejsce.
No ciekawe.
Czy to się dzieje z ludźmi po przemianie w symbionta?
Nic ci tu nie grozi. Tu wszyscy twoi bliscy są bezpieczni.
Moja głowa!
Muszę się stąd wydostać.
Dlaczego chcesz odejść? Jesteśmy tu. Ty też możesz tu być.
Ale naprawdę, no wygląda to genialnie, no. Nie powiecie mi, że nie.
Peter. My.
To nie jest moje miejsce, Harry! Twoje też nie! No dalej, Miles! Dawaj!
Pozwól nam się uzdrowić. Daj nam Petera.
Tak nie można, Harry! Wiesz o tym! I jak się z tego wyciągniemy?
Nie, to my wyciągniemy ciebie.
Hm.
Hayley? Co ty mi pokazujesz?
Dołącz do nas.
No i teraz pytanie, czy on ją wziął? Czy pokazuje nam to specjalnie, żebyśmy tam poszli?
Wydostałem się. Hayley ma kłopoty. Pete, widziałem meteoryt. Jest pod stacją metra w Harlemie, obok mostu.
Kieruję się tam!
Poczekaj na mnie, stary. Harry, chcę cię dopaść. Muszę pomóc Hayley, więc zaczekaj na mnie, dobra?
Czekaj, czekaj, pomału! Co się stało?
Ciągnął mnie do swojej świadomości. Zobaczyłem wizję meteorytu pod ziemią. Ale mam złe przeczucia.
Myślisz, że Harry tam jest?
Mówię serio, Pete! Daj mi dziesięć minut. Nie poradzisz sobie sam.
Jasne, zadzwoń jak skończysz. Wybacz, Miles, ale nie mogę dłużej tracić czasu. Tam jest wejście na stację metra. Miles na pewno ma rację. To tam jest meteoryt. Muszę tylko oczyścić ten most. Ludzie, zostańcie w autach. Nie pozwolę, by was skrzywdził. Harry!
Venom! Wiem, że tu jesteś!
Znalazłeś nas.
Tak! Już jestem, stary!
Pomóż nam.
Wiem! Po prostu wytrzymaj! Już idę!
Gdzie oni są?
Dawaj, dawaj! Wyłażą przez studzienki! Meteoryt ewidentnie jest pod ziemią! Venom! Pogadajmy, proszę! Muszę dostać się pod ziemię, ale nie mogę zostawić tych ludzi!
No to przydałby się Miles. Żeby się przynajmniej zajął jednym. Oj, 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 oj.
Aż dwóch? Nie teraz! Nie mam na to czasu! Może... Nie! No dalej, Spidermanie, jeszcze chwilę! Harry! Słyszysz mnie? Znajdę cię! No, odczepcie się! Tam, tunel metra.
O, dobra. Możemy tam wejść?
Hej, z Hailey wszystko gra?
Jeszcze nie! Ale nadal wisisz mi kilka minut! Zaczekaj!
O kurde.
Hailey! Nie! Co tu robisz? Chciałem ocalić...
Jesteś niesamowita. Ba- ba- bardzo cię lubię. A ty chyba lubisz mnie. Chcesz się umówić? Na e, randkę?
To znaczy tak? <laughs> No więc randka. Jak będzie po wszystkim?
Pete? Jestem w drodze! Pete?
Harry! Hej, tu Harry. Zostaw wiadomość. Hej, stary. Gadałem z doktorem Connorsem. Powiedział, że już cię straciliśmy. Ale ja wiem, że to nieprawda.
Harry nawaliłem. Byłem dla ciebie okropny. Marzenie, nasze marzenie, uzdrowić świat.
Co tu się dzieje?
Peter, jesteś.
Jestem.
Jesteś w końcu gotowy.
Harry. Nie mogę. Co? Chcę ci pomóc, Harry! O nie!
Spidermanie, gdzie jesteś? Poszedłeś tam?
Miałeś rację. To na pewno tu! O, na pewno tu! Przepraszam, nie mogłem!
Wiem, stary. Spróbuję się tam jakoś dostać.
Wszystko będzie dobrze! Wszyscy wyjdą z tego cało!
Ale jazda.
Muszę dotrzeć do tego meteorytu! Iż tak blisko!
Dobra, chyba wszyscy. Mm, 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 to będzie tam pewnie.
Peter!
Harry! Harry, powiedz coś!
Pomóż nam, Peter. Potrzebujemy cię.
Próbuję, stary! Potrzebuję tylko tego meteorytu!
Ja pierdzielę, no. Dużo to jest.
Miles, nie widzę kamienia.
Nie? Czekaj, jestem blisko.
Fajnie, że wpadłeś, Pete.
<laughs>
Chcemy ci coś pokazać.
Harry! Co ty?
Jesteśmy zdrowi. Wreszcie wolni. Możemy przekazać ten dar wszystkim. Ale potrzebujemy ciebie, Pete. Uzdrowimy świat. Razem.
Hej, ty!
No dawaj, Miles, w porę.
Nie fajnie.
Musimy stąd uciekać.
Żyjesz, stary?
Musimy zadzwonić do M J. Wiem, gdzie jest ten meteoryt.
M J, musimy się wszyscy spotkać w domu May.
No grubo się dzieje, grubo się, moi drodzy, naprawdę dzieje i jedna kwestia, bo
Co tam się u was dzieje?
Chodzi o meteoryt, którym przybył symbiont.
będziemy sobie już kończyć ten odcinek powolutku.
On go używa do przemienienia miasta.
W ogóle widzicie, jak mapa wygląda? To nawet na mapie widać te. No nie, no niewiarygodne. Dobra, chciałem na misję zerknąć. Właśnie. Ukończono trzydzieści z trzydziestu jeden. Nie wiem, czy to nie jest, moi drodzy, jedna z ostatnich misji w przyszłym odcinku. Zobaczymy. Mamy cztery punkty umiejętności. Tak to sobie zostawimy. W następnym odcinku wskoczymy sobie na
Wiem, gdzie on jest.
Pozostałe umiejętności.
To go ukradniemy. Czas obmyślić plan.
Dostaliśmy trzy tysiące punktów doświadczenia za tą misję.
Wchodzę w to. Do zobaczenia w domu.
Ehm, no, przyznam szczerze, troszeczkę się zasmuciłem teraz. Troszeczkę się zasmuciłem, bo miałem wrażenie, że jak wejdziemy sobie w tę misję, to tych cyferek będzie troszeczkę mniej. Jest ich natomiast troszeczkę więcej, natomiast no, trudno, trudno, nie ma co. E, ja się z wami żegnam, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam się odcinek spodobał, łapki w górę, komentarze w ramach sugestii mile widziane. Trzymajcie się i do następnego.